Drodzy Państwo, dziękuję za wszelkie słowa wsparcia i komentarze, które pojawiły się pod moim ostatnim nagraniem. Chcę na początku bardzo wyraźnie podkreślić jedną rzecz. Nie jestem politologiem ani historykiem. Nie występuję tu w roli eksperta akademickiego. Jestem zwykłym człowiekiem, który interesuje się rzeczywistością, dużo czyta i przede wszystkim ma dość życia w świecie półprawd, przemilczeń i narastającej manipulacji. Kocham Polskę. Mam ogromny szacunek do naszej historii i do wszystkich ludzi, którzy w różnych momentach dziejów mieli odwagę walczyć o wolność i suwerenność tego kraju. Patrząc dziś na to, jak coraz więcej podstawowych wartości moralnych jest relatywizowanych albo wręcz wyśmiewanych, czuję potrzebę zabrania głosu. Te moje skromne nagrania traktuję jako próbę dołożenia takiej małej cegiełki wsparcia dla tych, którzy w coraz bardziej chaotycznym i zdemoralizowanym świecie wciąż mają odwagę myśleć samodzielnie i mówić nie. Tak właśnie postrzegam swoją rolę. Chciałabym, aby za kilkadziesiąt lat ktoś mógł odsłuchać te nagrania i potraktować je jako świadectwo nastrojów, obaw i sprzeciwu części Polaków żyjących w obecnych czasach. Polaków, którzy mówią stanowczo nie wciąganiu Polski w kolejne konflikty, które nie są prowadzone w naszym interesie. Nie wiem, co przyniesie przyszłość, kolejne lata, ale obawiam się, że światowe elity polityczne i gospodarcze będą nadal manipulować wydarzeniami, aż w końcu doprowadzą do konfliktu, którego areną, jak to już bywało w historii, mogą stać się ziemie polskie. O tym trzeba mówić głośno, zanim będzie za późno. Już od dawna mam wrażenie, że Polska jest systematycznie osłabiana od środka, że mamy do czynienia z nową formą ideologicznej presji, którą można nazwać nowoczesnym komunizmem. Pozbawionym co prawda sierpa i młota, ale równie skutecznym w niszczeniu wartości, więzi rodzinnych i samodzielnego myślenia. Patrząc na to wszystko, trudno nie odnieść wrażenia, że jesteśmy świadkami głębokiego kryzysu cywilizacyjnego. A szkoda państwa o ponad tysiącletniej tradycji, które przetrwało rozbiory, wojny i okupacje. Jestem dumna z tego, że jestem Polką, dumna z tego, że mimo tak wielu tragedii nasz naród przetrwał. Przetrwał, bo nigdy nie dał się całkowicie złamać i potrafił walczyć o wolność, kiedy było to konieczne. Tylko czy naprawdę naszym przeznaczeniem musi być nieustanna walka? Czy nie potrafimy wyciągnąć wniosków wcześniej, zanim sytuacja stanie się dramatyczna? Polacy mają ogromny potencjał. Jesteśmy pracowici, zaradni, kreatywni, mamy silne poczucie sprawiedliwości i głęboko zakorzenione pojęcie miłości do ojczyzny. To są wartości, które nas ukształtowały i które dzisiaj są systematycznie podważane.
Europa jako całość znalazła się w bardzo trudnym momencie. To chaos, z którego coraz trudniej się wydostać. Nie wiem, jak potoczą się losy naszego kraju, ale wiem jedno: musimy zmienić sposób myślenia. Przestać dawać się skłócać, przestać bezrefleksyjnie chłonąć nachalną propagandę, która jest dziś wszechobecna i niezwykle agresywna. Często mówię w swoich nagraniach o skali manipulacji medialnej i podtrzymuję to zdanie. Nie ma już czasu. Trzeba obudzić się z iluzji pełnej demokracji i nieograniczonej wolności i spojrzeć na rzeczywistość taką, jaka ona jest. Wolność nie znika nagle, ona jest odbierana stopniowo. Wybaczcie mi proszę ten długi wstęp, ale był on potrzebny. Dzisiejszy temat bezpośrednio łączy się z tym, o czym przed chwilą mówiłam. Musimy zrozumieć jedną podstawową rzecz. Systemowe zmiany, które realnie pogarszają sytuację obywateli, nigdy nie są wprowadzane jednorazowo i wprost. Zawsze towarzyszy im atrakcyjna narracja, język troski, nowoczesności, bezpieczeństwa i dobra wspólnego. Wystarczy spojrzeć na strony międzynarodowych instytucji. Kolorowe grafiki, piękne hasła, wzniosłe deklaracje. Wszystko po to, by stworzyć wrażenie, że działania podejmowane są wyłącznie w waszym interesie. Temat, który dzisiaj poruszę, dotyczy właśnie takiego mechanizmu. Mechanizmu, który jeśli nie zostanie w porę nazwany i zrozumiany, może bardzo poważnie ograniczyć przestrzeń debaty publicznej w Polsce. Chodzi o Krajową Strategię Zwalczania Antysemityzmu i Wspierania Życia Żydowskiego na lata 2025-2030 i o konsekwencje, jakie ten dokument może mieć dla wolności słowa, badań historycznych i prawa do krytycznej debaty. Na wstępie warto powiedzieć, że Krajowa Strategia Zwalczania Antysemityzmu nie jest ustawą, ale dokumentem, który został zaakceptowany i ma być wdrażany. To dokument programowy o charakterze strategicznym, który określa cele i kierunki działań mających na celu walkę z antysemityzmem. Strategia ta wskazuje na potrzebę zmian prawnych, np. zwiększenia skuteczności karania przestępstw antysemickich, które w przyszłości mogą wymagać uchwalenia konkretnych ustaw przez Sejm. Ale jakie zagrożenia ta strategia ze sobą niesie? Przede wszystkim prowadzi do rozszerzenia interpretacji pojęcia mowy nienawiści. Ten dokument nie wprowadza nowych przepisów karnych tu i teraz, ale robi coś znacznie subtelniejszego, a przez to potencjalnie bardziej niebezpiecznego. Zmienia sposób, w jaki państwo definiuje, rozpoznaje i interpretuje antysemityzm. I to ma bezpośrednie i bardzo istotne znaczenie dla wolności słowa. Jest to niebezpieczne dlatego, że definicja antysemityzmu może przestać być jedynie narzędziem opisu zjawiska, a zacząć funkcjonować jako narzędzie władzy.
Strategia zakłada bowiem możliwość opracowania wytycznych definiujących różne przejawy antysemityzmu, prowadzenie szeroko zakrojonych szkoleń dla urzędników, policji, prokuratorów, sędziów i przedstawicieli mediów, a także aktywną promocję definicji IHRA jako narzędzia do zwalczania antysemityzmu. To właśnie sprawia, że granice dopuszczalnej wypowiedzi nie będą wynikać wyłącznie z przepisów prawa, lecz coraz częściej z interpretacji, zaleceń i praktyki instytucji państwowych. I właśnie w tym miejscu pojawia się pierwszy poważny problem systemowy. Aby go zrozumieć, trzeba przyjrzeć się samej definicji IHRA, bo to tutaj moim zdaniem kryje się jedno z największych zagrożeń dla wolności słowa. IHRA, czyli Międzynarodowy Sojusz na Rzecz Pamięci o Holokauście, nie jest organem prawodawczym. Jest to organizacja polityczno-ekspercka działająca w oparciu o deklaracje i zobowiązania 35 państw członkowskich, finansowana bezpośrednio przez rządy tych krajów. Państwa członkowskie, w tym Polska od 1999 roku, wpłacają coroczne składki w wysokości około 35 tysięcy euro. I to jest kluczowe. IHRA nie tworzy prawa, nie ponosi konstytucyjnej odpowiedzialności przed obywatelami, nie podlega demokratycznej kontroli w taki sposób jak parlament czy sąd. A mimo to jej definicja ma być stosowana przez państwo jako narzędzie interpretacyjne wpływające na działania organów ścigania, sądów, mediów i instytucji edukacyjnych. W praktyce oznacza to, że dokument polityczno-ekspercki, który sam w sobie nie ma mocy prawnej, zaczyna oddziaływać na realny zakres wolności słowa obywateli. Oficjalna definicja antysemityzmu przyjęta przez IHRA brzmi następująco. Antysemityzm to określone postrzeganie Żydów, które może się wyrażać jako nienawiść do nich. I w tym miejscu pojawia się poważny problem logiczny. Co właściwie oznacza sformułowanie określone postrzeganie? Jakie postrzeganie i według kogo określone? A dalej może się wyrażać jako nienawiść, czyli co istotne nie musi. To zdanie nie wyznacza jasnej granicy między tym, co jest jeszcze dopuszczalną opinią, a tym, co już stanowi akt nienawiści. Zamiast precyzyjnej definicji otrzymujemy opis, który granicę tę rozmywa. Definicja ta nie odpowiada na podstawowe pytanie. Kiedy dokładnie dana wypowiedź staje się antysemityzmem? Zamiast tego sugeruje, że pewien sposób postrzegania może potencjalnie prowadzić do nienawiści. A to jest zasadnicza różnica. Prawo, a zwłaszcza prawo karne, nie może opierać się na potencjalności, domniemaniach czy przewidywaniu możliwych intencji. Musi opierać się na konkretnych, jasno określonych czynach i wypowiedziach.
W przeciwnym razie odpowiedzialność przestaje dotyczyć tego, co ktoś rzeczywiście powiedział, a zaczyna dotyczyć tego, jak ktoś inny to zinterpretuje. IHRA na swojej stronie internetowej podaje przykłady współczesnych przejawów antysemityzmu, podkreślając przy tym, że nie jest to katalog zamknięty. I właśnie tutaj pojawia się kolejny problem. W teorii są to tylko przykłady, ale w praktyce państwowej przykłady bardzo często zaczynają funkcjonować jak normy. Jeśli dokument wskazuje, że antysemityzm może polegać m.in. na formułowaniu stereotypowych opinii, demonizowaniu czy stosowaniu podwójnych standardów wobec Izraela, to pojawia się pytanie fundamentalne z punktu widzenia wolności słowa. Kto decyduje, co jest stereotypem, a co analizą? Kto rozstrzyga, czy dany standard jest rzeczywiście podwójny, czy po prostu krytyczny? Gdzie przebiega granica między ostrą oceną polityczną a niedopuszczalnym uprzedzeniem? IHRA nie dostarcza tutaj żadnej jasnej metodologii. Nie proponuje testów, kryteriów ani obiektywnych wskaźników, które pozwalałyby w sposób jednoznaczny rozróżnić tę sytuację. Zamiast tego opisuje jedynie efekt końcowy, pozostawiając ogromne pole do interpretacji. A im większe pole interpretacji, tym większe ryzyko nadużyć, niepewności prawnej i autocenzury. W efekcie obywatel nie wie już, czy wypowiadając kontrowersyjną, ale legalną opinię, porusza się jeszcze w granicach wolności słowa, czy już wchodzi na obszar, który ktoś inny może uznać za niedopuszczalny. Największym problemem definicji IHRA jest to, że łączy ona w jednym dokumencie cztery zupełnie różne sfery. Z jednej strony mamy klasyczną nienawiść wobec ludzi jako ludzi, czyli realne uprzedzenia i wrogość skierowaną przeciwko osobom z powodu ich pochodzenia czy religii. Z drugiej strony pojawiają się wypowiedzi dotyczące państwa Izrael, czyli bytu politycznego, który jak każde inne państwo podlega krytyce, analizie i ocenie w ramach debaty publicznej. Trzecim obszarem są interpretacje historyczne, które z natury rzeczy bywają sporne, zmienne i zależne od nowych badań oraz perspektyw. Czwartym natomiast jest ocena intencji mówiącego, a więc próba rozstrzygnięcia nie tylko tego, co ktoś powiedział, ale także tego, co miał na myśli. Są to cztery zupełnie różne porządki, które w demokratycznym państwie podlegają innym standardom, innym formom ochrony i innym granicom debaty. Ich połączenie w jednym dokumencie powoduje jednak bardzo poważne konsekwencje. W praktyce wypowiedź polityczna albo historyczna może zostać oceniona tak, jakby była aktem nienawiści wobec ludzi. Krytyka decyzji rządu, analiza zjawisk historycznych czy nawet kontrowersyjna teza publicystyczna przestają być traktowane jako element debaty, a zaczynają być postrzegane przez pryzmat moralnej i emocjonalnej oceny intencji autora.
Ten problem pogłębia się jeszcze bardziej, gdy spojrzymy na sposób, w jaki definicja IHRA operuje pojęciami takimi jak ogólny kontekst, postrzeganie czy demonizowanie. Są to kategorie miękkie, nieostre i w dużej mierze subiektywne. Nie da się ich jednoznacznie zmierzyć ani jasno zdefiniować. W efekcie ta sama wypowiedź może zostać uznana za dopuszczalną albo za niedopuszczalną w zależności od czasu, aktualnego klimatu politycznego, wrażliwości danej instytucji czy nawet osoby, która zdecyduje się ją zgłosić. W tym właśnie miejscu definicja IHRA przestaje być wyłącznie opisem zjawiska, a zaczyna funkcjonować jako narzędzie, które można stosować zbyt szeroko. A Krajowa Strategia Zwalczania Antysemityzmu, o której mówimy, nie tylko to narzędzie akceptuje, ale wręcz zachęca, by było ono stosowane aktywnie przez aparat państwa, media i instytucje publiczne. To wystarczy, by wywołać efekt mrożący. Co to oznacza? Obywatele zaczynają się autocenzurować, dziennikarze unikają tematów uznawanych za ryzykowne, a badacze i publicyści zaczynają ważyć każde słowo nie pod kątem prawdy, rzetelności czy odwagi intelektualnej, lecz pod kątem potencjalnych konsekwencji. I podkreślam, że problemem nie jest sama walka z nienawiścią. Przeciwdziałanie realnej przemocy, dyskryminacji i wrogości wobec ludzi jest czymś koniecznym i oczywiście słusznym. Problem polega na tym, że definicja IHRA nie oddziela w ten sposób jasny i jednoznaczny nienawiści od debaty. A w demokracji nie wolno karać ludzi za to, jak ktoś inny zinterpretuje ich myśl, intencje czy sposób postrzegania świata. Wolność słowa kończy się wtedy, gdy definicja staje się tak szeroka i tak nieostra, że w pewnym momencie każdy może się w niej znaleźć. Kolejnym elementem tej strategii, który realnie wpływa na wolność słowa, jest wyraźne wzmocnienie roli prokuratury i policji w sferze wypowiedzi. Dokument wprost zakłada zwiększenie liczby postępowań dotyczących przestępstw motywowanych antysemityzmem, aktywne monitorowanie internetu, ścisłą współpracę z tzw. zaufanymi podmiotami sygnalizującymi oraz szkolenia ukierunkowane na szersze i bardziej konsekwentne stosowanie artykułów 256 i 257 Kodeksu Karnego. Nie są to zapisy neutralne, ponieważ tworzą one systemową zachętę dla organów ścigania, by częściej wszczynać postępowania dotyczące wypowiedzi, nawet w sytuacjach granicznych, niejednoznacznych czy opartych wyłącznie na interpretacji.
W praktyce może to doprowadzić do długotrwałych dochodzeń w sprawach, które nie dotyczą czynów, lecz słów, do przesłuchań, zabezpieczenia materiałów, analizy kontekstu, intencji i znaczeń. Do sytuacji, w której twórcy internetowi, dziennikarze, publicyści czy naukowcy znajdują się pod realną presją aparatu państwa nie dlatego, że nawoływali do przemocy, lecz dlatego, że poruszyli temat uznany za wrażliwy. I nawet jeżeli taka sprawa kończy się ostatecznie umorzeniem, no to proszę Państwa, koszt już został poniesiony. Te koszty są ogromne, to jest koszt psychologiczny, finansowy, wizerunkowy, a często również zawodowy. Sam fakt bycia przedmiotem postępowania działa odstraszająco nie tylko na osobę, której dotyczy, ale także na całe środowisko. Równolegle strategia bardzo mocno ingeruje w obszar mediów i internetu, przesuwając akcent z debaty na regulację i kontrolę. Dokument przewiduje monitoring mediów publicznych i koncesyjnych pod kątem treści uznawanych za antysemickie, aktywną kontrolę największych platform internetowych, wprowadzenie odrębnych przepisów dotyczących mowy nienawiści w prasie i portalach informacyjnych oraz ścisłą współpracę państwa z platformami w zakresie usuwania treści. Z perspektywy wolności słowa oznacza to rosnącą rolę moderacji prewencyjnej. Treści nie będą usuwane dlatego, że są bezprawne, lecz dlatego, że mogą zostać uznane za problematyczne. Niestety bardzo często widzimy to na YouTubie i twórcy internetowi, którzy działają na YouTubie, bardzo dobrze ten mechanizm znają. Decyzje o tym, co jest dopuszczalne, coraz częściej będą zapadać poza sądem w oparciu o regulaminy platform, rekomendacje, wytyczne i presję instytucjonalną. Prywatne firmy technologiczne działające pod presją państwa i groźbą sankcji będą miały silną motywację, aby usuwać treści legalne, lecz kontrowersyjne, zamiast ryzykować zarzut braku reakcji. W ten sposób debata publiczna przesuwa się z pytania, czy to jest zgodne z prawem, na pytanie, czy to się komuś wyda problematyczne. A to fundamentalnie zmienia sposób funkcjonowania wolności słowa w przestrzeni publicznej. Jeszcze dalej idą zapisy dotyczące edukacji. Strategia bardzo głęboko ingeruje w podstawy programowe, rekomendacje podręczników, system monitorowania przekonań młodzieży oraz mechanizmy reagowania na tzw. niepożądane treści na uczelniach. Ryzyko polega na tym, że zamiast pluralizmu interpretacji historycznych i otwartej debaty pojawi się normatywna narracja państwowa, w której Określone ujęcia są uznane za właściwe, a inne za problematyczne. Krytyczne, alternatywne czy niepopularne interpretacje mogą być piętnowane nie jako element dyskusji akademickiej, lecz jako przejaw uprzedzeń. Akademicka wolność wypowiedzi zaczyna w takim systemie zależeć od tego, jak szeroko interpretowane są pojęcia antysemityzmu, mowy nienawiści i kontekstu. Choć dokument deklaratywnie mówi o granicach niezależności naukowej, to jednocześnie wprowadza mechanizmy monitoringu, reagowania i szybkiej interwencji, które działają w przeciwnym kierunku. Autonomia akademicka zostaje formalnie zachowana, ale faktycznie obudowana systemem kontroli i presji. I wreszcie dochodzimy do problemu najbardziej fundamentalnego, czyli braku symetrii w ochronie wolności słowa. Strategia w niezwykle szczegółowy sposób opisuje mechanizmy ścigania, monitorowania, edukowania i reagowania. Precyzyjnie wskazuje, kto ma obserwować, kto ma zgłaszać, kto ma interweniować i kto ma egzekwować. Natomiast niemal zupełnie pomija kwestię zabezpieczeń przed nadużyciami. Nie ma tam wyraźnych testów proporcjonalności, nie ma jasnych zapisów o ochronie legalnej, choć kontrowersyjnej debaty, nie ma realnych mechanizmów ochrony obywatela w sytuacji konfliktu wartości. I to rodzi pytanie zasadnicze, którego w tym dokumencie nikt nie zadaje wprost. Kto i gdzie będzie bronił wolności słowa wtedy, gdy zderzy się ona z szeroko interpretowaną walką z mową nienawiści? Bo jeśli całe państwowe instrumentarium skierowane jest w jedną stronę, stronę kontroli, reagowania i sankcjonowania, a po drugiej stronie nie ma równie silnych gwarancji ochronnych, to wolność słowa przestaje być realnym prawem, a zaczyna być jedynie deklaracją. I w tym miejscu dochodzimy do refleksji, której nie da się już pominąć. Bo jeżeli spojrzymy na tę strategię całościowo, to nie mówimy o pojedynczym dokumencie ani o jednej polityce publicznej. Mówimy tutaj o procesie, który zaczyna się od fundamentów państwa, od policji, od prokuratury, od sądów, od systemu edukacji, od mediów i od instytucji, które mają kształtować sposób myślenia kolejnych pokoleń Polaków. Jest to projekt, który zakłada ujednolicenie sposobu interpretowania rzeczywistości, określenie, jakie narracje są pożądane, a jakie problematyczne oraz stworzenie aparatu reagowania na odstępstwa od tej normy. I właśnie dlatego coraz trudniej nie nazwać tego indoktrynizacją państwa. Historia uczy nas, że indoktrynizacja nie zaczyna się od cenzury wprost, nie zaczyna się od zakazu mówienia. Zaczyna się od definicji, od języka, od szkolenia aparatu państwa, jak ma właściwie rozumieć rzeczywistość. Zaczyna się od edukacji, od mediów, od przekazu, który nie mówi jeszcze, że nie wolno, ale coraz wyraźniej sugeruje, tak należy myśleć, a nie inaczej.
W czasach komunizmu również nie wszystko było wprost zakazane literalnie. Istniały instytucje, istniały prawa, istniały deklaracje wolności. Problem polegał na tym, że aparat państwa był szkolony w określonej interpretacji świata, a obywatel nigdy nie miał pewności, czy jego słowa zostaną odczytane jako dopuszczalna opinia, czy jako wroga narracja. To nie zakaz był najskuteczniejszym tak naprawdę narzędziem władzy, lecz niepewność. George Orwell opisywał ten mechanizm bardzo precyzyjnie. Nie chodziło o to, że władza mówiła ludziom, co mają mówić. Chodziło o to, że władza stopniowo zawężała język i znaczenia, tworzyła nowomowę, aż pewne myśli przestały być w ogóle możliwe do wyrażenia. Jeśli nie masz słów, jeśli boisz się interpretacji, jeśli każda wypowiedź wymaga autocenzury, to formalna wolność słowa przestaje mieć znaczenie. I dokładnie z takim ryzykiem mamy dzisiaj do czynienia, gdy państwo szkoli policję, prokuratorów, sędziów, nauczycieli i media w jednej, szerokiej, nieostrej interpretacji pojęć takich jak nienawiść, uprzedzenie czy kontekst, to tworzy system, w którym obywatel zaczyna się zastanawiać nie nad tym, czy mówi prawdę, ale czy mówi bezpiecznie. Nie nad tym, czy jego argument jest rzetelny, ale czy ktoś nie uzna go za problematyczny. Wchodzimy w totalitaryzm tutaj, moi drodzy Państwo. To jest dokładnie ten sam moment, w którym powinno zapalić się nam czerwone światło. Bo demokracje nie upadają z dnia na dzień. One erodują powoli, poprzez tak zwane dobre intencje, szerokie definicje i brak równowagi między władzą a wolnością jednostki. I dlatego, gdyby szanowny YouTube chciał mi tutaj pogrozić paluszkiem, to ja powiem tylko tyle, że to, co teraz mówię, nie jest atakiem na walkę z nienawiścią, tylko obroną fundamentalnej zasady, że państwo nie ma prawa kształtować obywateli poprzez strach przed interpretacją, że wolność słowa nie polega na tym, że wolno mówić tylko to, co mieści się w aktualnie akceptowanej narracji i że historia już wielokrotnie pokazała, jak kończą się systemy, które zaczynają od ochrony, a kończą na kontroli myśli. Trzymajcie się, moi drodzy. Cześć.